Nigdy nie zapomnę tamtej nocy. To była moja tysięczna podróż tą krętą drogą, ale nic nie mogło mnie przygotować na to, co miało nadejść. Zegar wskazywał godzina dwudziesta trzecia trzydzieści, gdy wjechaliśmy na słynny zakręt śmierci. Pełnia księżyca wisiała na niebie, rzucając niepokojące cienie na opustoszały krajobraz. Moja stara ciężarówka warczała, protestując przeciwko stromemu podjazdowi. Czułem każdą wibrację silnika odbijającą się echem w moich kościach. Pot spływał mi po czole, gdy mocno ściskałem kierownicę. Coś wydawało się inne, cięższe, zimniejsze. Nagle zobaczyłem intensywny blask w lusterku wstecznym. Samochód jechał z dużą prędkością, wijąc się po drodze, jakby prowadził go demon. Moje serce przyspieszyło. W ciągu kilku sekund byłby nade mną. W desperackim odruchu skręciłem ciężarówką na pobocze. Koła poślizgnęły się na żwirze i przez przerażający moment myślałem, że się przewrócimy. Ryk silnika samochodu przeszedł obok mnie jak grzmot. Kiedy odzyskałem kontrolę, spojrzałem do przodu, spodziewając się zobaczyć samochód znikający za zakrętem. Ale to, co zobaczyłem, zmroziło krew w moich żyłach. Samochód, stary zardzewiały Chevrolet, przejechał prosto przez zakręt. Nie hamował, nie wpadł w poślizg. Po prostu przeszedł przez barierę ochronną, jakby jej nie było, i zniknął w ciemnej przepaści. Gwałtownie zahamowałem, mój mózg walczył, by przetworzyć to, czego właśnie byłem świadkiem. Na drżących nogach wysiadłem z ciężarówki. Cisza była ogłuszająca, przerywana tylko metalicznym brzękiem stygnącego silnika. Podbiegłem do krawędzi przepaści, serce waliło mi w piersi. Nic tam nie było. Żadnego dźwięku katastrofy, żadnego ognia, żadnych zniszczeń. Jakby samochód po prostu wyparował. Następną godzinę spędziłem wędrując po okolicy, szukając jakichkolwiek śladów wypadku.
Nick.
W końcu, wyczerpany i oszołomiony, wróciłem do swojej ciężarówki i ruszyłem w drogę.
Na następnym postoju, wciąż drżącymi rękami, opowiedziałem swoją historię innym kierowcom ciężarówek na stacji. Ciszę, która zapadła, przerwał Joao, siwy weteran. Widziałeś ducha zakrętu śmierci, powiedział ochrypłym od papierosów głosem. Dziesięć lat temu, na tym samym zakręcie, identyczny samochód miał straszny wypadek. Zginęło sześć osób. Mówią, że od tego czasu samochód pojawia się od czasu do czasu, przeżywając swój ostatni moment. Dreszcz przebiegł mi po kręgosłupie. Następne godziny minęły w rozmyciu szeptanych historii. Każdy kierowca ciężarówki dzielił się swoim własnym spotkaniem z niewytłumaczalnym na samotnych drogach kraju. Kiedy w końcu wróciłem na drogę, wschodzące słońce malowało niebo odcieniami różu i pomarańczu. Ale nawet światło dnia nie mogło rozproszyć cieni, które teraz zamieszkały w moim umyśle. Od tamtej nocy, za każdym razem, gdy zbliżam się do zakrętu śmierci, czuję ucisk w żołądku. Moje oczy gorączkowo przeczesują lusterka, szukając widmowego blasku tych reflektorów. A czasami, w najciemniejsze noce, przysięgam, że słyszę odległy ryk silnika, odbijający się echem przez czas, przypominając nam, że niektóre podróże nigdy naprawdę się nie kończą. Droga strzeże swoich tajemnic, a my, kierowcy ciężarówek, jesteśmy czasami mimowolnymi świadkami tych zagadek. Tamta noc zmieniła coś we mnie na zawsze. Teraz wiem, że między asfaltem a gwiazdami jest więcej rzeczy, niż nasze oczy mogą zobaczyć lub nasze umysły pojąć. I za każdym razem, gdy wsiadam do kabiny mojej ciężarówki, zastanawiam się, jakie tajemnice drogi odkryje ta noc.